Witam, znajdujemy się dziś w M F S-ie w Airbusie A trzysta dwadzieścia od Fly by Wire, ponieważ chciałbym Wam pokazać pewne zmiany, a mianowicie zmiany tekstur. Samolot teraz wygląda wiele, wiele ładniej. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Są inne kolory, inne tekstury. Ja zauważyłem pierwszą zmianę po tych właśnie tutaj przełącznikach. Możemy sobie włączyć radar pogodowy. Zmiany widać też właśnie na przełącznikach od świateł. Są one takie bardziej czarne. Wyglądają po prostu wiele, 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 wiele lepiej. Że prezentuje się to według mnie wyśmienicie. Powoli przypomina teksturami A trzysta dwadzieścia z Flight Factora do X-Plane'a. No, jest postęp. Co do tabletu. Tablet jest, działa tak jak działał. Niektóre funkcje ciągle nie działają. W zasadzie działa tak naprawdę tylko strona główna z mapą. I mapa też działa, ale mapa nie działa na malowaniu Wizza. Ja teraz jestem na malowaniu Fly by Wire, a na malowaniu Wizza chyba jeszcze nie działa. Pamiętam przynajmniej, że jak ostatnio leciałem, ona nie działała. Że mamy naprawdę bardzo ładną zmianę. Ja się cieszę. Stoję właśnie w Gdańsku i myślę, że możemy sobie robić start. Samolot nie jest skonfigurowany, ponieważ postawiłem się na pasie po prostu. Ale damy sobie klapy. Włączymy sobie światła, już są światła lądowania włączone. Stroby możemy sobie dać na on i w zasadzie anti-ice. Zobaczcie, jak to się prezentuje. No, wygląda to, wygląda to ślicznie, na pewno lepiej niż było. Na pierwszy rzut oka możecie tego nie zauważyć, ale jak się naprawdę bardziej przyjrzycie, to ta zmiana będzie zauważalna, bo ja właśnie na pierwszy rzut oka tego w ogóle nie zauważyłem. Więc wykonajmy sobie szybki start. Zobaczmy, może jeszcze się jakieś dźwięki zmieniły. Tekstury są, nowy update jest oczywiście na wersji deweloperskiej, nie na wersji stabilnej. Dam Wam linka do instalatora Fly by Wire w opisie i z niego tam wybieracie, żeby zainstalować wersję deweloperską i będziecie wszystko mieć. Dźwięki z tego co słyszę też się trochę zmieniły, oczywiście na lepsze. Dobra, mamy w miarę lekki samolot, więc możemy startować. Polski climb gear up.
Ale rzuca samolotem. Mamy wiatr w dziób, to dlatego. Także moim zdaniem zmiana oczywiście na plus. Zróbmy sobie pauzę. Generalnie dużo rzeczy się zmieniło. Mam nadzieję, że update też Wam się podobał, ale jeszcze chciałam dodać dwie rzeczy. Zobaczcie, pojawiła się nawet kawka i tam tutaj jakieś rzeczy. Więc zmiany fajne. Nie wiem, czy jest kabina. Tego nie będę sprawdzać, bo no za bardzo nie wiem, jak się tam dostać, ponieważ wszystko jest tu blokowane. Ale zmiana jak najbardziej na plus. Widzę, że samolot na aktywnej pauzie zrobił overspeed. Także dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.